Czas na dobre wiadomości Kleks T V. Piąte wydanie wiadomości poprowadzi Alicja z Plastoludków.
Witamy w piątym wydaniu Kleks T V. Karnawale same bale. W przedszkolu odbył się bal karnawałowy.
O karnawale w Wenecji czy Rio de Janeiro słyszał prawie każdy. Tymczasem w Polsce mamy również tradycję nie mniej kolorowych i radosnych zabaw rozpoczynających nowy rok. Zapusty, czyli polski karnawał, to czas zabaw, tańców, zimowych balów, znany w polskiej tradycji już od średniowiecza. To okres trwający od święta Trzech Króli do wtorku przed Środą Popielcową poprzedzającą Wielki Post. I w naszym przedszkolu, jak co roku, zorganizowano wielki bal karnawałowy. Jak za dawnych lat wszystkie dzieci zebrały się w przedszkolnej świetlicy, aby podskakiwać w rytm wesołej karnawałowej muzyki. Bale karnawałowe, które poprzedzane są huczną muzyką, są zwykle bardzo wyczekiwane. I tak też było tego roku. Rodzice przygotowali swoim pociechom kolorowe stroje. Sale przedszkolne z minuty na minutę stawały się coraz bardziej bajeczne. Wszyscy świetnie się bawili, a wesołe pląsy karnawałowe było jeszcze słychać długie, długie godziny po balu.
Dzieci miały okazję obejrzeć teatr.
Jak co roku pani dyrektor zaprasza do przedszkola aktorów, którzy wprowadzają dzieci w świat teatru. Teatr jest w życiu dziecka bardzo ważnym czynnikiem wspomagającym jego rozwój, dlatego kontakt z teatrem nie należy ograniczać wyłącznie do roli widza. Dlatego w przedstawieniach nasze przedszkolaki mają okazję wcielać się w rolę aktorów i czynnie uczestniczyć w przebiegu teatrzyku.
No to się dowiedziałem.
Spektakl teatralny to nie tylko dobra zabawa, ale i oddziaływanie na wyobraźnię i wrażliwość dziecięcą. To okazja do poznawania nowych postaci, ich dokonań i różnorodnych zachowań. Tym samym dziecko poszerza własny zbiór doświadczeń społecznych.
Do przedszkola zaproszono wszystkie babcie i dziadka.
Dziadkowie to rodzice naszych rodziców i nasi rodzice. Kiedy myślimy o babci i dziadku, przychodzi nam do głowy dużo miłych skojarzeń i bardzo ciepłych emocji. I właśnie w styczniu dziadkowie obchodzą swoje święto. Jest ono bardzo celebrowane w naszym przedszkolu, bo to nie tylko odwiedziny miłych gości, ale przede wszystkim podtrzymywanie więzi międzypokoleniowej.
Babcia Gosia jest wysoka.
Każda grupa przygotowała dla swoich dziadków coś innego. Było dużo humoru i wesołej zabawy. Dziadkowie oglądnęli także jasełka i włączyli się w śpiewanie kolęd. Nie zabrakło także życzeń skierowanych w stronę dziadków. Dużo zdrowia i pociechy oczywiście z wnuków. Wszystkim dziadkom występy bardzo się podobały. Byli bardzo wzruszeni, a na koniec obdarowali wnuki słodkościami.
Dzieci z plastoludków wzięły udział w konkursie kolędniczym.
W pasierbcu odbył się czwarty festiwal kolęd Maleńkiemu Jezuskowi. Nasza grupa kolędnicza Świętego Szczepana zdobyła drugie miejsce w kategorii od zera do jeden zespoły większe. Plastoludki przygotowała pani dyrektor Krystyna Kałużna, a nad przebiegiem występu czuwały panie Ania Leśniak i Paulinka Surdziel. Również z tej samej grupy wyróżnienie dostała Zosia Cygal w kategorii soliści. Serdecznie wszystkim gratulujemy.
Teraz zapraszam Państwa na prognozę pogody.
Czekają nas kolejne dni opadów śniegu, temperatura od minus trzech w nocy do plus dwóch w dzień.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam w lutym.